Czy kiedykolwiek czułeś się powołany do czegoś wielkiego, ale strach lub uprzedzenia sprawiły, że uciekłeś w przeciwnym kierunku? Historia Jonasza, jednego z najbardziej intrygujących proroków w Biblii, jest żywym lustrem tej ludzkiej walki, ale przede wszystkim jest donośnym świadectwem nieskończonego miłosierdzia Boga. Przygotuj się na podróż, która zakwestionuje twoje pojęcia o posłuszeństwie, współczuciu i nieograniczonym zasięgu boskiej miłości. Jeśli jesteś gotów zanurzyć się w głębinach łaski i odkryć ponadczasowe lekcje o woli Boga, zostaw swój like, zapisz się do kanału i skomentuj: miłosierdzie Boga mnie dosięga. Jonasz, syn Amittają, był prorokiem Boga, ale jego historia różni się drastycznie od większości jego kolegów. Zamiast chętnie przyjąć boskie zlecenie, próbował przed nim uciec. Pan powołał go do konkretnej i wymagającej misji: iść do Niniwy, stolicy Asyrii, i głosić przeciwko jej wielkiej niegodziwości. Niniwa była pogańskim miastem, znanym ze swojej okrucieństwa i bałwochwalstwa, imperium budzącym strach w Izraelu. Dla Jonasza idea głoszenia pokuty tak wrogim ludom, a co gorsza, ludom, których uważał za wrogów Izraela, była nie do zniesienia. Wiedział, że Bóg jest współczujący i miłosierny, i obawiał się, że jeśli Niniwici będą pokutować, Bóg im przebaczy. Było to sprzeczne z jego własnymi pragnieniami sprawiedliwości i odwetu wobec ludu, który uciskał Izrael. Jego ograniczona wizja boskiej sprawiedliwości uniemożliwiła mu dostrzeżenie serca Boga dla wszystkich narodów. Boże powołanie nie było tylko po to, by potępić grzech, ale by zaoferować możliwość pokuty. Przesłanie Jonasza byłoby ultimatum, ale także zaproszeniem do łaski. Jednak Jonasz nie mógł pogodzić się z ideą, że miłosierdzie Boga mogłoby rozciągnąć się na tak podły lud. Jego nacjonalizm i uprzedzenia przesłoniły jego zrozumienie uniwersalnego charakteru Bożej miłości. Zamiast być posłusznym, Jonasz postanowił uciec. Zszedł do Jafy, portu morskiego, i znalazł statek płynący do Tarszisz, miasta leżącego w przeciwnym kierunku od Niniwy. Jego zamiarem było oddalenie się jak najdalej od obecności Pana i misji, która mu została powierzona. Zapłacił za przejazd i wsiadł na pokład, wierząc, że może uciec przed boską wolą, co jest częstym błędem w historii ludzkości. Ta początkowa ucieczka Jonasza jest potężnym przypomnieniem, że nieposłuszeństwo nie zawsze jest aktem otwartego buntu.
ale często próbą uniknięcia dyskomfortu lub tego, co uważamy za niesprawiedliwe. Historia Jonasza zaczyna się od aktu ucieczki, ale wkrótce przekształca się w głęboką lekcję o suwerenności Boga i daremności próby ucieczki przed Jego zamiarami. Jonasz wsiadł na statek, być może czując tymczasową ulgę z powodu oddalenia się od misji. Jednak pokój, którego szukał, był iluzoryczny. Bóg, w swojej suwerenności, nie pozwoliłby, aby jego plan został udaremniony przez nieposłuszeństwo proroka. Pan zesłał wielką burzę na morze, tak gwałtowną, że statek groził rozpadnięciem się. Terror ogarnął marynarzy, którzy byli doświadczeni w radzeniu sobie z burzami oceanicznymi, ale nigdy nie widzieli czegoś tak wściekłego. Każdy marynarz wołał do swojego własnego Boga i zaczęli wyrzucać ładunek za burtę, aby odciążyć statek. Tymczasem Jonasz, sprawca całego tego zamieszania, był w ładowni statku, śpiąc głęboko. Kapitan statku znalazł go i skarcił, nalegając, aby wołał do swojego Boga, mając nadzieję, że on może mieć miłosierdzie i uratować ich od nieuchronnej zagłady. Ironia sytuacji była namacalna. Prorok Boga spał, podczas gdy poganie wołali o zbawienie. Marynarze, desperacko próbując zrozumieć przyczynę burzy, rzucili losy, aby dowiedzieć się, kto był odpowiedzialny za tę katastrofę. Los padł na Jonasza. Został skonfrontowany i, nie mogąc już dłużej ukrywać swojego nieposłuszeństwa, wyznał, że ucieka przed Panem, Bogiem nieba, który stworzył morze i suchą ziemię. Jego wyznanie przyniosło jeszcze większy strach na marynarzy, którzy teraz rozumieli wielkość obrazy wobec tak potężnego Boga. Zapytali Jonasza, co powinni z nim zrobić, aby morze się uspokoiło. Jonasz, rozumiejąc, że jego nieposłuszeństwo było przyczyną boskiego gniewu, polecił im wrzucić go do morza. Marynarze, niechętni do przelewania niewinnej krwi, próbowali wiosłować mocniej, aby dotrzeć do lądu, ale burza tylko nasilała się w furii. W końcu, uznając wolę Boga, modlili się do Pana, prosząc, aby nie obciążał ich odpowiedzialnością za śmierć Jonasza, i wrzucili go do morza. Gdy tylko Jonasz został wrzucony do morza, burza natychmiast ustała. Morze się uspokoiło, a marynarze, ogarnięci wielkim strachem przed Panem, złożyli ofiary i złożyli śluby.
Suwerenność Boga objawiła się nie tylko w burzy, ale także w jej ustaniu, dowodząc, że On kontroluje wszystkie rzeczy, nawet ludzkie nieposłuszeństwo. Jonasz, teraz w wzburzonych wodach, miał doświadczyć nowej i nieoczekiwanej boskiej interwencji. Kiedy Jonasz został wrzucony do morza, wydawało się, że nadszedł jego koniec. Wody go pochłonęły, a ciemność go otoczyła. Jednak Bóg, w swojej nieskończonej łasce i z jeszcze większym celem na myśli, przygotował wielką rybę, aby połknęła Jonasza. To nie była ostateczna kara, ale środek zbawienia i okazja dla proroka do refleksji nad swoim nieposłuszeństwem. Jonasz pozostał w brzuchu ryby przez trzy dni i trzy noce. Okres, który stałby się prorockim symbolem śmierci i zmartwychwstania Chrystusa. W tym klaustrofobicznym i śmierdzącym środowisku Jonasz miał czas na skonfrontowanie się ze swoim własnym buntem. Z dala od światła słonecznego i ludzkiego towarzystwa, został zmuszony do spojrzenia w siebie i uznania powagi swojej ucieczki. Brzuch ryby stał się więzieniem, ale także sanktuarium, miejscem, gdzie głos Boga mógł w końcu być słyszany bez rozpraszania zewnętrznego świata. To było miejsce wymuszonej izolacji, ale także głębokiej introspekcji. To doświadczenie w brzuchu ryby nie było tylko fizyczne, ale głęboko duchowe. Jonasz był w Szeolu, miejscu umarłych, symbolicznie. Był w otchłani rozpaczy, gdzie nadzieja wydawała się zniknąć. Jednak nawet tam obecność Boga go dosięgła. Wielka ryba go nie strawiła, ale utrzymała przy życiu, czekając na odpowiedni moment, aby wypełnić boski cel. To był ciągły cud, demonstracja mocy Boga nad naturą i nad życiem Jego sług. Ryba, choć narzędzie dyscypliny, była także narzędziem zbawienia. Zapobiegła utonięciu Jonasza i utrzymała go w bezpieczeństwie, dopóki prorok nie był gotowy do pokuty i posłuszeństwa. Ta boska interwencja jest przypomnieniem, że nawet w naszych momentach największego nieposłuszeństwa Bóg nadal ma kontrolę i może używać niezwykłych okoliczności, aby przywrócić nas na swoją drogę. Brzuch ryby stał się łonem duchowego odrodzenia dla Jonasza. Tak więc historia wielkiej ryby to nie tylko fantastyczna opowieść, ale potężna alegoria łaski i suwerenności Boga. Pokazuje, że nie ma miejsca, gdzie moglibyśmy się ukryć przed Jego obecnością lub Jego celami. I że nawet w najbardziej nieprawdopodobnych sytuacjach Bóg może działać cuda, aby nas uratować i przygotować do misji, którą nam powierzył. Jonasz miał się nauczyć niezapomnianej lekcji o boskim miłosierdziu.
Tam, w otchłannych głębinach, gdzie światło słoneczne nie docierało, a dźwięk zewnętrznego świata był tylko odległym echem, Jonasz znalazł się w pułapce. Zapach ryby i wodorostów go dusił, ciemność była całkowita, a początkowa panika ustąpiła miejsca ponurej rezygnacji. Był w brzuchu wielkiej ryby, wodnym grobowcu, a śmierć wydawała się jego nieuniknionym przeznaczeniem. Ale z dna tej otchłani coś zapaliło się w sercu Jonasza. Nadzieja. Wiedział, że nawet tam, w brzuchu morskiego potwora, Bóg nadal był suwerenny. W środku rozpaczy Jonasz zawołał. Jego modlitwa nie była prośbą o pomoc, ale uznaniem suwerenności Boga, wyznaniem Jego nieposłuszeństwa i ślubem wdzięczności. Przypomniał sobie świątynię, miejsce obecności Boga, i wołał z głębin Szeolu, miejsca umarłych. Opisał udrękę bycia połkniętym przez wody, bycia ciągniętym do korzeni gór, bycia zamkniętym przez bramy ziemi. Ale w środku tego ponurego opisu ogłosił swoją wiarę. Gdy moja dusza omdlewała we mnie, wspomniałem Pana, i moja modlitwa dotarła do Ciebie, do Twojej świętej świątyni. Minęły trzy dni i trzy noce. Każda sekunda była wiecznością, testem wiary i wytrzymałości. Ale Jonasz nie był sam. Bóg, w swoim nieskończonym miłosierdziu, usłyszał wołanie swojego proroka. I wtedy, gwałtownym ruchem, wielka ryba zwymiotowała Jonasza na suchą ziemię. Prorok, pokryty śluzem i wodorostami, ale żywy, oddychał świeżym powietrzem z niewypowiedzianą wdzięcznością. Piasek pod jego stopami był najsłodszym dywanem, po którym kiedykolwiek stąpał. Ten cud był nie tylko fizycznym wyzwoleniem, ale głęboką duchową przemianą. Jonasz nauczył się, że nie można uciec przed wolą Boga i że posłuszeństwo, choć bolesne, jest drogą do życia. Był gotowy na swoją misję, ale doświadczenie w brzuchu ryby naznaczyłoby go na zawsze, przypominając mu o boskim miłosierdziu, które go uratowało z otchłani. Z nogami mocno osadzonymi na suchej ziemi i zapachem morza nadal przywierającym do jego skóry, Jonasz otrzymał słowo Pana po raz drugi. Wstań, idź do Niniwy, tego wielkiego miasta, i głoś przeciwko niemu przesłanie, które ci powiem. Tym razem nie było wahania. Doświadczenie w brzuchu ryby wyryło w jego duszy daremność ucieczki przed boską wolą.
Niniwa była stolicą Asyrii, budzącym strach i okrutnym imperium, znanym ze swojej przemocy i bałwochwalstwa. To było ogromne miasto, które zajmowało trzy dni przejścia pieszo, pełne mieszkańców żyjących w moralnej ciemności. Wejście tam, jako samotny prorok nieznanego Boga, aby ogłosić zniszczenie, było aktem odwagi graniczącym z szaleństwem. Ale Jonasz, teraz przemieniony, był gotowy. Szedł przez cały dzień przez miasto, wchłaniając atmosferę grzechu i przepychu. Z każdym krokiem przesłanie Boga paliło w jego piersi. W końcu podniósł głos, a jego proklamacja rozbrzmiewała ulicami Niniwy. Jeszcze czterdzieści dni, a Niniwa zostanie zniszczona. Przesłanie było krótkie, bezpośrednie, bez ogródek czy obietnic zbawienia. To było boskie ultimatum. Ku zaskoczeniu Jonasza, a może wszystkich, którzy spodziewali się reakcji szyderstwa lub przemocy, lud Niniwy zareagował w nieoczekiwany sposób. Uwierzyli Bogu. Od największego do najmniejszego. Wszyscy oblekli się w wory i usiedli w popiele, na znak głębokiej pokuty. Wiadomość dotarła do uszu króla Niniwy, który zszedł ze swojego tronu, zdjął swoje królewskie szaty, okrył się worem i usiadł w popiele. Ogłosił surowy post dla całego miasta, nakazując, aby ani ludzie, ani zwierzęta nie jedli ani nie piły. Rozkaz był jasny. Niech wszyscy pilnie wołają do Boga. Niech porzucą swoje złe drogi i swoją przemoc. Kto wie, może Bóg jeszcze się zlituje i z współczuciem odwróci się od swojego płonącego gniewu, abyśmy nie zginęli. Pokuta Niniwy była szczera i kompletna. Całe miasto upokorzyło się przed Bogiem, uznając swoje grzechy i szukając Jego miłosierdzia. A Bóg, widząc ich czyny, że odwrócili się od swojej złej drogi, zlitował się nad nieszczęściem, które powiedział, że na nich sprowadzi, i tego nie uczynił. Zniszczenie zostało uniknięte. Wielkie miasto, które było skazane, zostało oszczędzone przez boskie współczucie. Ten epizod jest potężnym świadectwem miłosierdzia Boga, które rozciąga się na wszystkich, którzy pokutują, niezależnie od ich pochodzenia czy przeszłych grzechów. Przesłanie Jonasza, choć o sądzie, utorowało drogę łasce, pokazując, że serce Boga jest zawsze otwarte na szczerą pokutę.
Ale jak Jonasz, prorok, który pragnął zniszczenia Niniwy, zareagowałby na tę demonstrację boskiego miłosierdzia? Historia Jonasza nadal kryła głęboką lekcję o naturze Bożej miłości. Jonasz, prorok, który został zwymiotowany na suchą ziemię i był świadkiem pokuty całego miasta, powinien był być radosny. Niniwa, wielkie i niegodziwe miasto, zwróciło się do Boga, a zniszczenie zostało uniknięte. Ale ku zaskoczeniu wszystkich, a może nawet jego samego, Jonasz nie był szczęśliwy. Przeciwnie, był głęboko oburzony. Jego gniew był tak wielki, że wolał śmierć od tej sytuacji. Ach, Panie! Zawołał Jonasz, jego głos obciążony goryczą. Czy nie to mówiłem, gdy byłem jeszcze w moim kraju? Dlatego uciekłem wcześniej do Tarszisz, bo wiedziałem, że jesteś Bogiem łaskawym i miłosiernym, nieskłonnym do gniewu i obfitującym w miłosierdzie, który żałuje czynienia zła. Jonasz był zły, ponieważ Bóg okazał miłosierdzie Niniwiczom, ludowi, którego tak nienawidził. Chciał sprawiedliwości, nie przebaczenia. Chciał zobaczyć Niniwę zniszczoną, nie uratowaną. Bóg, ze swoją nieskończoną cierpliwością, zapytał Jonasza, czy słusznie się gniewasz? Jonasz nie odpowiedział. Wyszedł z miasta i usiadł na wschodzie, budując małe schronienie, aby chronić się przed palącym słońcem, czekając, aby zobaczyć, co stanie się z Niniwą. Nadal żywił nadzieję, że Bóg zmieni zdanie i zniszczy miasto. Wtedy Pan Bóg wyznaczył roślinę, roślinę rycynową, która wyrosła nad Jonaszem, aby zapewnić cień dla jego głowy i uwolnić go od jego dyskomfortu. Jonasz był bardzo szczęśliwy z powodu rośliny. To była mile widziana ulga od palącego słońca pustyni. Ale radość Jonasza była krótkotrwała. Następnego dnia, o świcie, Bóg posłał robaka, który zaatakował roślinę, i ona uschła. A gdy wzeszło słońce, Bóg posłał gorący wschodni wiatr, a słońce biło w głowę Jonasza, także zemdlał i pragnął umrzeć, mówiąc, lepiej mi umrzeć niż żyć. Bóg wtedy zapytał Jonasza po raz drugi, czy słusznie się gniewasz z powodu rośliny? Jonasz, nadal zirytowany i czując nieznośny upał, odpowiedział, słusznie się gniewam, nawet na śmierć.
A Bóg, łagodnym, ale stanowczym głosem, przekazał ostateczną lekcję. Żałowałeś rośliny, dla której nie pracowałeś ani nie sprawiłeś, że rośnie, która wyrosła w nocy i zginęła w nocy. A czy ja nie powinienem żałować Niniwy, tego wielkiego miasta, w którym jest więcej niż sto dwadzieścia tysięcy osób, które nie potrafią odróżnić swojej prawej ręki od lewej i wiele bydła? Lekcja była jasna i głęboka. Jonasz bardziej troszczył się o roślinę, która dawała mu tymczasowy komfort, niż o życie setek tysięcy ludzi i zwierząt. Bóg, w swojej nieskończonej mądrości i miłości, pokazywał Jonaszowi, że jego miłosierdzie przekracza granice uprzedzeń i nienawiści. Historia Jonasza kończy się tym retorycznym pytaniem Boga, pozostawiając czytelnika do refleksji nad ogromem boskiego współczucia. Jonasz, prorok, który próbował uciec od Boga, który został połknięty przez rybę i który oburzył się na boskie miłosierdzie, stał się symbolem ludzkiej walki przeciwko woli Boga i zdolności Boga do przekształcania serc, zarówno tych z Niniwy, jak i samego Jonasza. Jego historia jest potężnym przypomnieniem, że łaska Boga jest dla wszystkich, a boska miłość jest większa niż jakiekolwiek uprzedzenia czy pragnienie zemsty. Historia Jonasza jest wymownym świadectwem uniwersalności miłosierdzia Boga. Kwestionuje pogląd, że boska łaska jest wyłączna dla wybranej grupy lub dla tych, których uważamy za godnych. Bóg okazał swoje współczucie nie tylko Jonaszowi, pomimo jego nieposłuszeństwa i uprzedzeń, ale także Niniwie, pogańskiemu i notorycznie okrutnemu miastu. To jest fundamentalna prawda, która rezonuje przez całe Pismo. Miłość Boga przekracza bariery etniczne, kulturowe i moralne. Pokuta Niniwy, miasta, które nie znało Boga Izraela, jest potężnym przykładem tego, jak boskie przesłanie może dotknąć nieoczekiwanych serc. Natychmiastowa i szczera odpowiedź króla i całego ludu, od największego do najmniejszego, pokazuje, że łaska Boga jest dostępna dla wszystkich, którzy się upokarzają i zwracają do Niego. Nie ma znaczenia, jak głęboka jest ciemność czy jak wielki grzech, światło boskiego miłosierdzia może przenikać i przekształcać. Lekcja rośliny rycynowej w rozdziale cztery jest kulminacją tego objawienia. Bóg konfrontuje Jonasza z jego troską o roślinę, której nie uprawiał, podczas gdy odmawiał współczucia dla całego miasta. Ta prosta, ale głęboka analogia odsłania hipokryzję i zatwardziałe serce Jonasza, który bardziej cenił swój własny komfort niż życie setek tysięcy ludzi.
To zaproszenie dla czytelnika do refleksji nad własnymi i rozległością Bożej miłości. Miłosierdzie Boga nie jest ograniczone przez nasze oczekiwania czy nasze osądy. Rozciąga się na wszystkich, którzy pokutują, niezależnie od ich przeszłości czy tożsamości. Ta prawda jest filarem Ewangelii, która zaprasza grzeszników ze wszystkich narodów do znalezienia przebaczenia i nowego życia w Chrystusie. Historia Jonasza jest mikrokosmosem tej uniwersalnej prawdy, pokazując, że Bóg troszczy się o każdą jednostkę, niezależnie od jej pochodzenia, kultury czy religii. Jego łaska nie ma granic. Tak więc uniwersalność boskiego miłosierdzia w Jonaszu wzywa nas do poszerzenia naszego własnego zrozumienia Bożej miłości. Zaprasza nas do przełamania barier uprzedzeń i objęcia wszystkich tym samym współczuciem, które Bóg okazał. To przesłanie nadziei dla całego świata, potwierdzające, że nikt nie jest poza zasięgiem przekształcającej łaski Boga. Historia Jonasza jest w swojej istocie nar o daremności próby ucieczki przed wolą Boga. Od momentu, gdy schodzi do Jafy, aby wsiąść na statek do Tarszisz, aż do jego doświadczenia w brzuchu wielkiej ryby, każdy krok jego ucieczki jest konfrontowany przez boską suwerenność. Bóg nie tylko pozwala Jonaszowi uciec, ale aktywnie interweniuje, aby go przekierować, pokazując, że nie ma miejsca w stworzeniu, gdzie można się ukryć przed obecnością lub celami Stwórcy. Burza na morzu jest pierwszą i najbardziej dramatyczną demonstracją tej prawdy. To nie był przypadek, ale bezpośrednia interwencja Boga, aby przechwycić ucieczkę Jonasza. Morze i wiatr były posłuszne głosowi Pana, zmuszając pogańskich marynarzy do uznania autorytetu Boga Jonasza. Ta scena ilustruje, że nawet gdy próbujemy oddalić się od Boga, On ma sposoby, aby nas dosięgnąć i przywrócić na swoją drogę, używając nawet elementów natury. Wielka ryba jest kulminacją tego boskiego pościgu. Jonasz nie tylko nie mógł uciec przed obecnością Boga na lądzie czy na morzu, ale został połknięty przez morskie stworzenie, miejsce, które wydawało się końcem, ale które stało się środkiem zbawienia. Brzuch ryby, choć miejsce ciemności i rozpaczy, był także sanktuarium, gdzie Jonasz został zmuszony do skonfrontowania się ze swoim nieposłuszeństwem i wołania do Boga. To przypomnienie, że nawet w naszych najciemniejszych momentach Bóg jest obecny i działa. Lekcja jest jasna. Wola Boga jest nieunikniona. Próba ucieczki przed nią to przegrana bitwa, która tylko skutkuje cierpieniem i opóźnieniem. Nieposłuszeństwo Jonasza nie zapobiegło planowi Boga dla Niniwy, ale tylko przedłużyło jego własną udrękę i doprowadziło go do przekształcającego doświadczenia. Bóg jest cierpliwy i wytrwały w swoich celach i użyje wszystkich niezbędnych środków, aby przywrócić nas do zgodności z Jego wolą. Tak więc daremność ucieczki w Jonaszu służy zarówno jako ostrzeżenie, jak i zachęta. Ostrzeżenie, że nie możemy uciec od odpowiedzialności posłuszeństwa Bogu, i zachęta, że nawet gdy zawiedziemy, Bóg ściga nas z miłością i miłosierdziem. Nie ma otchłani tak głębokiej ani odległości tak wielkiej, która mogłaby nas oddzielić od suwerennej ręki Boga. On zawsze nas znajdzie i poprowadzi z powrotem na swoją drogę. Historia Jonasza to znacznie więcej niż przygoda proroka i wielkiej ryby. To lustro, które odbija ludzką naturę w jej złożoności, nieposłuszeństwo, strach, uprzedzenia i niechęć do przyjęcia boskiego miłosierdzia dla tych, których uważamy za niegodnych. Ale przede wszystkim to potężna narracja o nieskończonym współczuciu Boga. On nie rezygnuje ze swoich celów, nawet gdy jego narzędzia zawodzą. Ściga, ratuje i przekształca nie tylko serce całego miasta, ale także uparte serce proroka. Jonasz nauczył się, w trudny sposób, że wola Boga jest zawsze najlepszą drogą, a Jego łaska nie ma granic. Historia Niniwy pokazuje nam, że szczera pokuta porusza serce Boga i że On jest zawsze gotowy przebaczyć i przywrócić. Niech podróż Jonasza inspiruje nas do posłuszeństwa wezwaniu Boga, nawet gdy wyprowadza nas to poza naszą strefę komfortu. Niech nauczy nas kochać naszego bliźniego, nawet tych, których uważamy za naszych wrogów, i rozciągać na nich to samo miłosierdzie, które kiedyś otrzymaliśmy. Niech lekcja rośliny sprawi, że zastanowimy się nad tym, co naprawdę cenimy i nad ogromem Bożej miłości do całego Jego stworzenia. Jeśli zostałeś poruszony tą historią i przesłaniem Jonasza, nie zapomnij polubić tego filmu, podzielić się nim ze swoimi przyjaciółmi i rodziną i zapisać się do kanału, aby nie przegapić kolejnych treści. Twoja interakcja pomaga nam nieść Słowo Boże do większej liczby ludzi. Do zobaczenia następnym razem.